O, no. No poczekaj.
Jasne.
Kto tak leci tam?
Dwa zakręty, jeszcze nikt się... Aha. Nie no. <laughs> Kurwa, Stomka też wyautowałem w pizdu. Wypierdalaj spermą.
Ty, bo zakręt jest.
Nie!
Ja jestem pewny, że zaraz się ktoś opierdoli.
Pójdę, no.
Marcel, wyłącz ten komputer.
Tylko jedziemy na pierwszego. Dobra, pozdro Marcel.
Ale karambol się szykuje, oj widzowie.
Wow. Jak wysoko.
Oj.
Mes?
Jedźcie, kurwa!
No i teraz mi się udało, ładnie skontrowałem. Lubicie kurwa. O kurwa, ale czemu?
No, poddał się walkowerem na trzecie miejsce. Bo już dostałem dyskwalifikację i też rage quituje.
<laughs> Widziałem to.
<laughs> Nic się nie stało, o.
Oj.
Ja też.
To Somek! Nie wiem, chłop se wykręca z lasu, no!
Ty. Tomek!
Ha, ty dziwko jebana. Ale cię w chuja zrobiłem, Boże, kurwa. Cię wyjebał. Kurwa. Wyjebałem cię, Filip, przez ciebie, kurwa.
A wy jesteście szmatami, nie?
Aha, i on się nagle staje niewidzialny przecież. Hello? Jadę?
No szkoda, że w tej grze nie ma nitra, nie?
No, szkoda. Szkoda, że kurwa jeszcze żyjesz.
<laughs> Siema, Marcel, my kumple, nie? Ale śmieć, dobra. Marcel.
O! Nie! <laughs> Ty się skręcałeś już na...
Czy wiecie, że już nadrobiłem 4 km straty, kurwa. Dojeżdżałem.
Dobra. Wiecie, że tym razem dojeżdżam do mety?
No Filip, to ty nie!
Dobrze. No, spoko jest nawet w sumie.
A ty jesteś szmatą?
Dobra, ja jestem przyzwyczajony, że zaraz wjedzie we mnie. Dobrze się bawię.
No kurwa!
Wypada z trasy.
Nie wiem, ale taką bombę zarzuciłem.
Ej, ale...
Jak wy żyjecie, no? Wy się na każdym zakręcie rozjebaliście.
Kurwa! O tak. O kurwa!
Easy.
Ale... No ale na zakrętach mnie wyprzedzacie.
No wypierdalaj, no. Jedzie to multi. Ja nie, z dziwką.
Osiarzył. Kurwa mać. Kurwa i chuj ci w dupę! A że ty jedziesz, tak?
Jakimś OP Mustang. Wiadomo czemu to jest szybsze.
Po prostu jestem lepszy.
Spoko.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Znaczy, Radek.
No odejdź!
Jak cię rzuca!
No i mnie...
Nie! Kuźwa!
Wyjazd.
Dobrze, dobrze, Steven Paweł.
Kto we mnie wjechał?
<laughs>
Siema.
Myślałem.
O ty szmato.
Oj.
O!
O.
Sorry.
Co to jest za zakręt?
Dzięki, Somek, jesteś super.
W lewo. No mnie znak przycięło na...
<laughs>
To już, nie? I no.
Jakimś Ford Mustang Boss nowy.
Oła, oła. A,
Nowe auto.
Dobrze.
oj kur...
Oj, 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 oj.
Dobrze.
Co to jest?
<laughs>
Ale kolki.
Nie.
Ty! <coughs> Marcel, my jak McQueenie, kurwa, w tym filmie.
<laughs> No tak.
Zigzag makaki, kurwa.
Pokaż to jest kurde.
Szkoda.
<laughs> Kupujesz bronię?
Kurwa.
Pierdolę.
Co ty robisz?
No to ten.
Nie.
Dobra, Greenex, masz...
Nie.
Dwa chłopaki, uważaj. A nie, jednak nie.
Myślałem, że będzie podział. No i... Stoi na środku, no.
No i chuj. Bardzo. Ja się wyjebałem.
Kolejny.
Dobra, zobacz, jak się robi te zakręty, kurwa, pa, pa, pa.
W końcu. W pierwszym miejscu.
Aha. Kurwa, w oczach mi się mieni, no.
Fuck.
Ja wstałem niedawno. I
Hello.
<laughs> O!
Ale...
Czy wy i tak się rozjebiecie, to ja muszę po prostu liczyć na wasze
Przypierdolę znak, to się rozpłaczę.
Somek! No jak to?
Nie!
Kurwa! No jedź! Kurwa, tym szrotem jebanym!
O nie! Nie!
Wypierdalaj, no! No kurwa! Filip, ty szmato!
No i kolejny, no.
No kurwa, to nie jest... O nie!
<laughs> No.
No ty!
No bo wjebałeś się w bandę!
No i
Kurwa! Jezu, jak ja was kurwa nienawidzę! No wjebałem się w bandę, to swoje, kurwa, co mam robić, no? Kurwa, Grenek mnie popchnął.
Super mi się gra.
Nie. Nie! A! Nie! Dzięki, Grenek!
Sorki.